W dniu dzisiejszym realizujemy powiatowe ćwiczenia zarządzania kryzysowego Trzebownisko dwa tysiące dwadzieścia pięć. Łącznie tutaj współpracują trzy samorządy. Powołujemy Powiatowy Zespół Zarządzania Kryzysowego. Zadanie jest takie, żebyśmy różne scenariusze, których nie znamy jako samorządowcy, żebyśmy przećwiczyli, żeby również te w terenie zadania zostały wykonane przez strażaków, ochotników, przez policję, a my tutaj jako wójtowie, jako starosta mamy pewne decyzje podjąć, zareagować na zdarzenia kryzysowe, które potencjalnie mogą się na terenie powiatu wydarzyć, ale też, i to jest chyba najważniejsze, wyciągnięcie wniosków, żeby wtedy, kiedy dojdzie do kryzysu, żebyśmy byli przygotowani, żeby tutaj już wszystko zadziałało na sto procent.
Co jest bardzo istotne również dla mnie jako samorządowca, to możliwość przećwiczenia sztabowego, zajęć sztabowych, takich warsztatowych, gdzie jako zespół zarządzania kryzysowego gminnego mogliśmy się zderzyć z rzeczami, które nie były w scenariuszu przewidziane, a które były przez profesjonalistów Państwowej Straży Pożarnej nam zakomunikowane, gdzie musieliśmy szybko podejmować decyzje, szybko interweniować, zweryfikować dostępność różnego rodzaju materiałów, środków, tak aby w sytuacjach, gdy dojdzie do realnego zagrożenia, w podobny sposób funkcjonować.
Ćwiczenia dzisiaj mają wymiar trzech epizodów. Pierwszy epizod to jest wylanie rzeki po obfitych opadach deszczu. I tutaj zadaniem zespołu jest podnoszenie korony wału, uszczelnienie tego wału, ewentualnie ewakuacja ludności z zagrożonych terenów. Jeżeli chodzi o drugi epizod, to mamy pożar dużej hali produkcyjno-magazynowej. I tutaj mamy epizod wprowadzenie kompanii powiatowej, kompanii zaopatrzenia wodnego celem dostarczania wody do, jako środka gaśniczego do pożaru. Jeżeli chodzi o trzeci epizod, to mamy już współdziałanie i powołanie sztabu zarządzania kryzysowego pana starosty.
Biorąc pod uwagę przepisy policyjne, ogólnoobowiązujące, będziemy brali udział w sytuacjach kryzysowych i będziemy wspierać Straż Pożarną jako podmiot współdziałający przy działaniach kryzysowych. Do naszych głównych zadań należy alarmowanie i ostrzeganie ludności, pomoc w ewakuacji, zabezpieczenie miejsca zdarzenia, pomoc, dojazd służb ratowniczych do działań na miejscu zdarzenia.
Mając na uwadze, w jakim terenie się znajdujemy, jeżeli chodzi o gminę Trzebownisko, ale również całą aglomerację, bardzo istotne z punktu widzenia podnoszenia tych kompetencji i bojowych, i, i zarządczych. Kolejne takie wydarzenia, takie szkolenia będą miały miejsce. Chcemy, żeby zawsze w centrum takich szkoleń była gmina Trzebownisko, żebyśmy byli przygotowani, co miejmy nadzieję oczywiście, nie wydarzy się, ale jeżeli chcemy wygrać wojnę, to musimy być do tej wojny niestety przygotowani.